Aby zoptymalizować ten czas, przygotowałem dla was 5 dobrych zasad, jak podróżować, a może nie podróżować autostopem. Ja nazywam się Władek Labuda. Jedziemy. Pierwsza zasada stopa. Jak już się na niego decydujesz, to wybieraj drogi przynajmniej troszeczkę uczęszczane. Troszeczkę. Tyle chociaż. Komu ja balet wystawię, jak nic nie jedzie już od godziny. Nie poleca się łapać autostopa na autostradach. Lepiej wybrać ślimaki lub stacje benzynowe. I musisz pamiętać, że w takich krajach jak Tajlandia, Australia, Japonia, Wielka Brytania ruch jest lewostronny, więc zajmij odpowiednią pozycję, bo nic nie złapiesz. Nic nie złapiesz. Zasada numer 3. Nie podróżuj stopem nocą. Po prostu. Też tak stoję, to opowiem, kiedy jedną sytuację. Kiedy udało mi się złapać stopa nocą, to było na granicy boliwijsko-chilijskiej, była prawie północ. Poza obitą michą nie miałem nic innego i po prostu kierowca się nade mną zlitował. Tak poza tym, szkoda czasu. Zaplanuj tak, żeby mimo wszystko podróżować stopem za dnia. To tyle. Puch. Kolejną złotą zasadą autostopu jest to, że musisz przynajmniej jakoś wyglądać. Dobrze być trochę ogolonym. Dobrze mieć czystą, mało wyzywającą koszulkę. O, na przykład jak ta. No i zazwyczaj przydają się buty. Przydają się buty, bo wtedy masz na pewno większe szanse niż ja, że złapiesz stopa, więc staraj się jakoś wyglądać. Cholera. Jak już znajdziesz wymarzonego stopa, to pamiętaj, żeby dotrzymać kierowcy odpowiedniego towarzystwa. Chyba że życzy sobie inaczej.
En esta noche.
Esta noche. Pu, pu!
Spasibo.
I chyba najważniejsza i ostatnia zasada. Pamiętaj, że autostop jest twoją decyzją i czasami warto poczekać i to, że 99% samochodów się po prostu nie zatrzyma, nie przejmuj się tym, po prostu wiedz, że jeżeli odpowiednio poczekasz, ten samochód właściwy nadjedzie. To jest piękno autostopu, że przygoda zaczyna się od momentu wyjścia z domu. Polecam. Siemano na trasie. W razie czego, jeżeli Ci się spodobał filmik, daj koniecznie suba, bo będę więcej takich filmów wrzucał, a dla mnie jest to na pewno zajebista mobilizacja. Aby robić takie filmy właśnie w takich plenerach. Pozdrawiam z Tajlandii, siema, cześć!